Burzymy nagrywanko.
<clears throat> O, siad, siad.
Już zabity.
Kurwa, ty, no sam żeś go złamał.
I to na kompie.
No widzisz, jaki dobry jesteś? Kurwa.
I tak się zarabia, kurwa, nie? No, ale coś czuję, że muszę stąd wybiec zaraz, bo zaraz będą mnie kurwa odpalać.
No to chuj. Co ty, kurwa, yy, na Elflordach, kurwa, trzech naszych jest. Yy, Z R i F C.
Dobra, to idę dalej się bawić, kurwa. Tylko muszę iść przemieszać, kurwa.
Nie wiem, oni się chyba zbierali, kurwa, żeby go odjebać, kurwa. Bo stali na Elflordach na wejściu.
A nie wiem, co to był za level.
O, już się chłopaki wrócili. <laughs> Dobra. Mapa to wyłącz map klik, kurwa. Jaka szkoda.
Czemu szkoda? No przecież pa...
No ale dla niego szkoda. Mógł się nie palić.
Dobrze, bo już kurwa miałem sześć na sześć fragów, to nie miałem z czego bić.
No dobra, a ja, a ja tu szukam tego skurwysynka, tego kurwa Janka skurwysyna. Na Explorerach był.
Jest, jak ja, ja za nim follow robię.
Za Jankiem?
A no.
Kurwa i ta stamina, no ja pierdolę. Dobra, jebać no kurwa na K S a, no inaczej nie, nie pójdzie. O, chyba chcą go odpalać, kurwa, bo jak go łalują. Już spierdala. Januszek z koluszek, kurwa.
No to przy tym powinniście już tam dowali trapa, że nie wybiegł.
Z pięćset trzydzieści co?
Palek.
Palek.
Czekaj, ja już sobie paralki ustawię. W razie Niemca. No on, on, on myśli, że kurwa to mnie zajedzie? On chyba jebnięty jest, ty. Dobra, Erta wyjebać.
Ten jakiego ma pecha, że wszedł na te kurwa spidery tu. <laughs>
<laughs> Janko K S Anko, kurwa. Ty, kurwa, wygrywam wszystkie, kurwa, moby. <laughs> O, Dezik go już tam klei, no to już. Kurwa, gdzie jest ten czerwony z tym? Paralio. Kurwa, Paralio, Paralio. Kurwa, on se przeszedł przez niego, ja pierdolę, mógłby się odpalić ten Z R.
No mógłby.
Przecież on tu ma zajazd od nas dwóch, kurwa.
A wy go naskulowujecie?
A no.
No jak?
To nie idę. <laughs>
Kurwa. Doklej tam mu tamtego S D-czka, kurwa. Jest.
Pięknie.
Siedzi.
A tamtego screena zrobiłeś, jak go zabiłem, czy nie?
Eee, kurwa,
Nie
Nie, nie, chyba nie.
y, nie, nie, na, nagrało się.
zrobiłeś.
Bo ja tam leciałem już, kurwa, puściłem od depo.
Aha.
To, ale to musisz chyba wirusa prze, tego przelogować, nie?
No to screena z tego można zrobić.
No już screen jest. Czekaj, seklajta postawię tam. <laughs> Easy. <laughs>
Jaka szkoda. O, wraca Janko.
Chodź, Sejo.
Wraca Janko już. Dobra, starczy mu na razie. Trzeba, trzeba P Z-cika zgubić, bo piętnastka jest. Dobra, Utama.
Jak wraca do was, no to klepcie go. Jak chce paść jeszcze raz, no to walcie go na dziurę.
No ale, ale będzie miał, kurwa, czekaj, S-Heal. Ukośnik S.
Patrz, czy masz fragi i jedz z nim, proste.
Dobra, S-Heal jest na wirusa.
Dobra, już bieg, biegam wirusem.
Ale mu nie pykło. Niech się cieszy, że mu tylko czterdzieści...
Ja zaraz jak coś, to mogę freshem tam jeszcze przylecieć.
Niech się cieszy, że mu spadło czterdzieści procent, a nie sześćdziesiąt procent na Warmodzie. Co, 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 co? Tylko nie wiem, kurwa, idziemy gdzieś w głąb?
Ta, w głąb pójdziemy.
To dawaj follow na tego, na, na mnie i po, po, powoli to będziemy jakoś przebijać.
Czekaj, ja sobie follow zaznaczę. Aha, no, fajne follow.
No, że, że, że się z łapy jeszcze, żeś mi wyjebał.